Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj, moi drodzy, zapraszam Was na porządki w pokoju młodszego synka. Miłego oglądania. Jak pokój wyglądał wcześniej, to mogliście zobaczyć. Ja zaczęłam od przebrania pościeli.
When you feel like you're fed up with heartbreak and you know that you can't take another day, well, that's not okay. We can never go back this road, we can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with your body? We can never go back this road, we can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with your body?
Te poduszki nie tak dawno były odświeżane, więc też nie miałam potrzeby jakoś specjalnie ich teraz prać. I zabrałam się za mycie okien. Kwiatki wstawiłam do wanny po to, żeby troszkę je sprysznicować. Dzięki temu nie musimy każdego listka z osobno przecierać z kurzu. Pierwszy brud z okna przemywam wodą z dodatkiem płynu do mycia naczyń, a potem dwoma ściereczkami z mikrofibry przecieram same szyby. Pierwsza ściereczka jest wilgotna, a drugą poleruję na sucho. Dzięki temu na szybach nie ma żadnych smug. I teraz używam nowych ściereczek, tych właśnie ze zdjęcia. Szczerze powiedziawszy, chyba to są jedna z najlepszych ścierek do okien, jakie w ogóle używałam, a zwłaszcza ci na grupie, którzy są na Facebooku uporządkowani, do której oczywiście bardzo serdecznie wszystkich zapraszam, wiedzą, że ja mam bardzo dużo ścierek, więc rzeczywiście dość dużą ilość już przetestowałam, także naprawdę z czystym sumieniem mogę właśnie te Wam polecić. Nie są może najtańsze, ale moim zdaniem na pewno są, na pewno są warte ceny. Kurze wycieram uniwersalnym płynem, w moim przypadku jest to łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. I tutaj synek pomagał wybrać rzeczy, z których już nie korzysta, które nadają się do oddania innym.
We got it going and the dance goes on. We got it going and I am here and I move with my body, move with my body. All Night long, we got it going and the dance goes on. We got it going and I am here and I move with my body, move with my body. Don't you know that you move with your body? Let's get some sun, baby, it's time to go. All we need to put on is the radio. I can feel the heat is rising, and that beat is hypnotizing. Oh, oh, no, we run the show. Let's get louder, come on, lose control. Got to live or we get too old. Come on, shine, shine a little tonight. Let's get louder, come on, lose control. Ain't no limit while we go for gold. We can shine, shine a little tonight. Shine a little tonight. Shine a little tonight. Let's hit the club, time to make a move. Make a move. Uh, we got it late, ain't got nothing to prove. Nothing to prove. I can feel the heat is rising, and that beat is hypnotizing. Oh, oh, no, we run the show. Let's get louder, come on, lose control. Got to live or we get too old. Come on, Shine a little tonight. Let's get
Przejrzeliśmy również wszystkie ubrania i tutaj również dość duża ilość uzbierała się takich za małych. I tak naprawdę ten pokój, który teraz widzicie w takiej formie, to chyba będzie po raz ostatni na moim kanale, ponieważ mamy już zamówione nowe meble, mamy jeszcze wybrać farbę, także mam nadzieję, że po świętach pojawi się na kanale właśnie filmik z takiej małej metamorfozy tego pokoju i ja już się naprawdę nie mogę doczekać, ponieważ ci, co mnie choć troszkę znają, wiedzą, że ja bardzo lubię takie zmiany.
tonight. Oh, shine a little tonight.
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. Else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone. Making plans up as we go, where we dance when no one knows just how we want it. We want it. Going left, going right, doesn't matter tonight, just how we want it. We want it. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full.
Dywan początkowo miał być tylko wytrzepany i wyczyszczony, ale mój synek chyba po mnie ma taką chęć ciągłych zmian i stwierdził, że chce po prostu sobie wziąć inny dywan ze strychu.
We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night And sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
I wybrał sobie właśnie taki. Też trzeba było go wyczyścić, więc najpierw porządnie go odkurzyłam.
When you were leaving, I need you even more than I did before.
I zabrałam się za pranie. I tutaj mąż na początku musiał mi trochę pomóc, ponieważ to jest dość mały dywan i dopóki on troszkę nie zamoczył się, nie stał się odrobinę wilgotny, to się po prostu przesuwał i było mi dość ciężko.
Bye, but I forgive you, although you drive me crazy. I want you to stay here. You'll be the death of me.
I tu zabrakło wody z płynem i powiem Wam, no ja nie wiem, ten pies jak widzi w ogóle odkurzacz jakikolwiek, to się niesamowicie cieszy. No a do tego jeszcze jak jest dywan świeży, pachnący i wyprany, no to dlaczego by nie zasmrodzić go sobą, ani się w tym czystym dywanie nie wytarzać. I też właśnie przez to zostają mi podczas prania gdzieniegdzie takie wilgotne, no ohydne w sumie kłaki. Ale jeśli nie macie zwierzęcia i porządnie odkurzycie ten dywan przed czyszczeniem, to się nie powinno nic takiego dziać.
Simple as that, but I don't
I z tego jednego małego dywanu możecie zobaczyć, ile takiego syfu i brudu wyszło.
you. You'll be the death of me, still you're a medicine. Yeah, I need you, I need you. You light my fire just to put me out again. Still I need you. I'm weak for you, yeah, you, yeah, you.
Przed ubraniem pościeli ten materac przewałkowałam takim lepem. To jest większa wersja tej rolki takiej do ubrań, do ściągania kłaków. I ja to uwielbiam. I to nawet nie jest właśnie do ubrań, tylko do materacy czy do kołder. I ja na przykład, nie mówię, że codziennie, ale od czasu do czasu, wstając rano, sobie właśnie tym wałkiem przejadę prześcieradło, czy kołdrę, czy poduszkę i dzięki temu, wiecie, ja też nie muszę lecieć na dół specjalnie po odkurzacz, tylko przewałkuję tym i naprawdę zbiera mi to rewelacyjnie. Wszystkie rzeczy, których używałam podczas filmiku, postaram się dodać Wam w opisie razem z linkami.
No i tak pokój prezentuje się po sprzątaniu. Tak jak Wam wspomniałam, to jest tymczasowa wersja, a to są rzeczy, których mamy się pozbyć. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!